Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Zgodnie z umową, jak jest coś, na czym można się oprzeć i zaczepić paluszkiem choćby, to ja to czynię. Mówię o sprawach bieżących. Raport został opublikowany, wnioski wyciągnięte, 200 spraw za czasów panowania PiSu. No to były sprawy, powiedziałbym, politycznie bardzo dwuznaczne. To znaczy coś się odbyło i chociaż było zamieszanie, była jakaś ruchawka, ludzie się zastanawiali, jak to możliwe, że taka sprawa została wyciszona, albo... No nareszcie ten raport został opublikowany. Natychmiast oburzył się pan Zbigniew Ziobro. Zapraszam. Wysmażony został raport, opublikowano go. Śledztwa z czasów rządów PiSu. Pomyślałem, to jest to. W końcu prawda wyjdzie na jaw i oskarżeń puści kra. Śledztwa były pierwsza klasa, a PiS czysty jest jak łza. Oczywiście to przekora, każdy wie, że podle łżę. Zatem już najwyższa pora skomentować kwestię tę. Wiedział człowiek, że coś mu nie gra, że mu śmierdzi sprawa ta. Czy kolizja pani Szydło, czy dwie wieże pana K. Fakty mówią, że dwie setki były tych śmierdzących spraw, a z pobudek politycznych upychano je do szaf. Co najgorsze, rozstrzygano różne sprawy z wszystkich sił, by rządzący obóz zawsze poza podejrzeniem był. Za upublicznienie wniosków Bodnarowi Zbigniew Z. grozi, że się sąd nim zajmie i do pierdla pójdzie wnet. Moim zdaniem to nie żarty, droga władzo, chyba czas pozamykać kogo trzeba, zanim oni zamkną was. Tak, ważny jest od czasu do czasu ten wyprzedzający cios. Moi drodzy, dzisiaj mamy 16 stycznia i czwartek jest, i imieniny obchodzą Marceli i Włodzimierz, a także Furzeusz, Gonsalwy, Hilary, Honorat, Otto, Otton, Piotr, Treweriusz, Trzebowit, Tycjan, Tycjana, Waleriusz, Włodzimir i Włodzimira. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu, nietypowe święta, Dzień Zdrowej Waginy, nie, Boże, co ja mówię, Dzień Zdrowej Wagi Kobiet i Dzień Pikantnych Potraw.
Przysłowie? Jaka pogoda w świętego Marcela? Będzie pogodna Wielka Niedziela. No i będzie jeszcze gra półsłówek. Dzisiaj włącza się w tę zabawę pan Henryk o inicjałach HG. Może ona do końca nie jest gramatyczna, bo ale to Państwo sami usłyszą. Tam chodzi o biernik, ale obiegowo bardzo, bardzo może być, poza tym jest śmieszne. Drabina ciągnie buta. Powinno być but, no ale buta śmiesznie. Dziękuję Państwu pięknie. Moje uszanowanie. Widzimy się jutro.